Siemano widzowie, dzisiaj jedziemy po odbiór nowych bron i nowej prasy. Tamtą sprzedałem poza nagraniami i muszę wam coś pokazać. A, nie pokazywałem. Przyczepę wypożyczyłem, kable włączę. I to jest mój samochodzik taki. Nazwę dla niego możecie w komentarzach wymyślić. Jak wam mówiłem, że zrobię remont w sześćdziesiątce, to zobaczcie. Widzicie? trzy P, nowe światła są, nowa kratka, opony z przodu też nowe. Błotników nie ma, bo do tych nie było. Tu deska, taka. Nowy tłumik też. Nowa kierownica. Skrzynia biegów też wymieniona. No. Wszystko nowe jest. To jedziemy. Nie wiem, co wam opowiedzieć o tym samochodzie, bo niezbyt mam co. No, ale nowy samochodzik. Znaczy nie kupiłem, miałem, ale wam nie pokazywałem. Dosyć szybkie jest to auto. Jak na takiego dzika. Jeszcze z przyczepą jak szybko jedzie. Nie powinienem. Policja mnie złapie. Dobra, jedziemy. Zobaczycie. Ciekawe, czy jakiś tam traktor jest, żeby wstawić. A jak nie, to pójdę tam do, do sklepu, się spytam, czy mogę pożyczyć. O, już stoją maszynki. Przyczepę właśnie pożyczyłem stąd. Teraz zobaczcie. Sipma. Nowa. I tu bu, e, talerzówki takie. Dobra, to nie ma traktora, idę się zapytać do serwisu Zetor. Powiedzieli, już wyjechali pewnie sześćdziesiątką. No właśnie, sześćdziesiątką trzy P, podobną do mojej. No ale ja se przerobiłem samemu. A tu się da otworzyć? O, właśnie da się. Dobra. No, ona ma inne kierownicę, ma inny tłumik, wszystko ma inne praktycznie.
Zaraz zobaczymy. Zaraz pojedziemy tą moją potalerzować sobie jakieś pole. Już wypakowałem sprzęty i oddałem im sześćdziesiątkę, więc jedziemy do mnie na Hawirę. Rozpakować prezenty dla sześćdziesiątki. To głównie na sześćdziesiątkę tą Sigmę patrzyłem, bo po tym ostatnim prasowaniu to nie byłem zbyt dobrze zadowolony. Ale talerzówki powinno pociągnąć. No to już dzisiaj nawet całego pola, tylko tak o przyjadę. W następnym odcinku całego pojadę. Kawałek się przyjadę. Dobra, idziemy. I jak wam film się spodoba, pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji z dzwoneczkiem. Mam nadzieję, że wam się podoba ta seria. Dobra, ja rozpakowuję. Dobra, już podpięte. No i zobaczcie, tu mogę, a tu już nie. Tutaj też nie mogę zdjąć, ale dobra. Odpalamy maszynę. Dwa obciążniki mam. I lecimy.
I just died in your arms tonight. I keep looking for something I can't get. Broken hearts lie all around me, and I don't see an easy way to get out of this. Diary sits by the bedside table. Curtains are closed. The cat's in a cradle. Who would have thought that a boy like me could come to this?
Dobra, widzowie, już jesteśmy na polu. I idziemy. No i trzydziestka by dała radę. No to sześćdziesiątką to zrobimy. No na razie ładnie chodzi.
Zobaczymy pod górę. Hmm. Słuchajcie, nie, bo ja to źle zrobiłem. Nie, no idzie. Bo teraz pod górką nie można zmieniać biegów, bo się zatrzyma całkowicie. A ja właśnie pod górką zmieniałem biegi <clears throat> i straciła prędkość. Dlatego się zatrzymała. Ale jakbym jechał na dwójce, to by dawała radę jeszcze. Teraz na jedynce jadę. Hmm. Jeszcze na dwójkę daję radę. Zaraz zobaczymy. Na trójce jedzie trzynaście na godzinę.
Wieczorem będzie ogień.
Już prawie kończę to pole. Dokończę w sumie. Będę miał mniej na następny odcinek. Ale już wapnować nie będziemy. Jeszcze muszę pojechać po wapno kupić. I wtedy dopiero będziemy mogli wapnować. W tym moim rozsiewaczu szybko. W ogóle szybko wapno schodzi, dlatego.
Nie, no te pole dokończę sobie. Dobrze mi idzie tą sześćdziesiątką. Już brudne te talerzówki. No. Bardzo brudne. Ostatni przejazd i jedziemy do domu. Już koniec. Bardzo ładnie się prezentuje ta talerzówka i Ursus po remoncie. No, wszystkie lampy się świecą. I na piątce. Opony nie na ulicy, to z przodu, ale co ja będę po ulicy jechał? Tyle co z pola do domu. No, już jesteśmy prawie. W sumie już jesteśmy. Postawię tę talerzówkę, postawię. Zamykam tu. Postawię tutaj. No tu mam jeszcze te sprzęty. Światło pozapalam, bo tu nic nie widać. O, tu nic nie ma. Dobra. A to by było na tyle z tego odcinku. I nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Na razie.